W tym wideo opowiem o 6 błędach, które są najczęściej popełniane w kampaniach reklamowych tworzonych dla sklepów online, ale i nie tylko. Porozmawiamy o budżetach reklamowych, sprzedaży w katalogu i opcjach optymalizacji. Lecimy!
Masz czasem tak, że siedzisz nad tymi kampaniami reklamowymi, patrzysz na te wszystkie opcje i zastanawiasz się, włączyć to czy nie włączyć, wybrać A czy wybrać B, co będzie działać lepiej? No pewnie, że tak masz, ponieważ tworząc kampanie reklamowe na Facebooku naprawdę musimy podjąć dużą ilość decyzji. Począwszy od samej kampanii, wybieramy cel, później mamy zestaw reklam, wybieramy okno optymalizacji, grupy docelowe, umiejscowienia i mnóstwo innych opcji. No i dodatkowo też mamy kreacje reklamowe, gdzie też trzeba zastanowić się, co temu klientowi chcemy pokazać, żeby to faktycznie zadziałało. No ale w takim razie jakie opcje wybrać, skoro Facebook, kiedy wybieramy sobie nową kampanię, już na dzień dobry nam komunikuje, że on coś zrobi automatycznie, że dotrze do najlepszych klientów i zwiększy to sprzedaż nawet o 30%. A później jest jeszcze gorzej, bo w zestawie reklam też wszędzie wybierz to, to zwiększy o 17%, wybierz to, to zwiększy o 25%. Wszędzie migotają te procenty i chcielibyśmy wszystkie te opcje wybrać, ale czy faktycznie one będą dobrze działać? Chyba nie do końca. W tym wideo opowiem Ci o 6 błędach reklamowych, które są najczęściej popełniane w reklamach na Facebooku, a w szczególności w reklamach dla sklepów internetowych. Lecimy! No błąd pierwszy to godzenie się na to, co Facebook nam proponuje już na samym początku podczas wyboru celu kampanii, czyli to, że on stworzy za nas kampanię Advantage, on tam zautomatyzuje wszystko, on dotrze do najlepszych klientów i owszem kusi procentami, to jest to, co przed chwilą mówiłem, że nawet 30% większa sprzedaż będzie, nie? Ale z reguły jest tak, że jeżeli Facebook coś rekomenduje, mówi, że coś zrobi w pełni automatycznie, to powinniśmy zrobić wręcz odwrotnie i tak samo jest w tym przypadku. Jeżeli wybierzesz właśnie tą kampanię, to Facebook tutaj wiele ustawień zrobi takich domyślnych i nie będziemy mieli wpływu na wszystkie ustawienia. Tak więc nie idź na łatwiznę. Łatwe kampanie to są krótkie kampanie, nie przynoszące efektów, nie przynoszące zysków. My tutaj chcemy poważnie się wziąć za te tematy i robić konkretne pieniądze, konkretne sprzedaże. Tak więc wybieraj po prostu kampanię tworzoną manualnie. Drugi błąd to reklamowanie wszystkiego, co masz w katalogu produktów. Kiedy już masz zrobioną integrację Face'a z Twoim sklepem i Face zaciąga wszystkie Twoje produkty, to wielu reklamodawców robi tak, że wrzuca do kampanii wszystko tak jak leci, pełen asortyment. Pamiętajmy o tym, że na Facebooku mamy coś takiego jak zestawy reklam. Więcej o tym powiedziałem właśnie w pierwszym materiale wideo. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś, to koniecznie szukaj linków do tego materiału. No i teraz musisz się zastanowić, czy Twoje produkty mają na przykład jakąś sezonowość, tak? No ciuchy, buty na pewno, no bo mamy jesień, mamy lato, mamy zimę. Warto wtedy porobić zestawy właśnie na sezon. Mamy różnego rodzaju bestsellery, czyli mamy produkty, które sprzedają nam się najlepiej. Mamy takie, które zalegają gdzieś tam nam na stoku i chcielibyśmy je sprzedać w pierwszej kolejności. Mamy też na przykład promocje. Warto sobie potworzyć tego typu zestawy. Po co? Po to, żeby kampanie też były dostosowane właśnie do tego, co chcemy sprzedawać. Na zimny ruch puszczamy na przykład bestsellery, to co się najlepiej sprzedaje.
Później do ruchu retargetowanego, czyli do osób, które były na przykład na stronie, a nie kupiły, puszczamy produkty, które mamy w promocji. A później jako sprzedaż krzyżowa na przykład, żeby jeszcze zwiększyć koszyk, sprzedajemy to, co zalega nam na magazynie. W ten sposób mamy kontrolę nad tym, jakie produkty klientowi się pokazują i w jakim momencie, dzięki czemu mamy możliwość zwiększania tej sprzedaży na każdym kroku lejka sprzedażowego. Trzeci błąd też dotyczy kampanii reklamowych z wykorzystaniem katalogu produktów i chodzi głównie już o kreacje reklamowe. Kiedy wybieramy sobie kreacje reklamowe, mamy wybrany zestaw produktów, to wówczas w tych kreacjach pokazują nam się produkty. Automatycznie Facebook tutaj wczytuje nagłówek, nazwę produktów, wczytuje nam cenę i tak dalej. Wielu reklamodawców robi tak, że po prostu zostawia ten automat, czyli w reklamie pojawia się tylko nazwa produktu i cena i nie robi nic więcej. A pamiętaj o tym, że do tych kreacji możesz dopisać własne słowa i stworzyć swój własny schemat. Jeżeli więc tworzysz na przykład kampanię reklamową promocyjną, no to wpisz w tym opisie reklamy, że właśnie teraz nasz bestseller i tutaj wskakuje nazwa produktu, jest w obniżonej cenie, teraz zapłacisz tylko i tutaj wskakuje cena promocyjna, zamiast i tutaj wskakuje cena regularna. Tworzymy sobie taki schemat i nazwę produktu, cenę promocyjną i cenę regularną Facebook automatycznie wrzuca właśnie do tej kreacji reklamowej, dzięki czemu za każdym razem, kiedy będzie dany produkt wyświetlony, no to nazwa, cena i cena promocyjna będą podmienione automatycznie przez Face'a. Na pewno będzie to wyglądało znacznie lepiej i działać też będzie lepiej, a jak na każdej takiej delikatnej, wydawałoby się kosmetycznej zmianie dołożymy jakiś mały procent konwersji, no to sumarycznie jak spojrzymy później na całą kampanię, nagle okazuje się, że ona po prostu sprzedaje więcej. Okidoki, trzy błędy za nami, pora na błąd czwarty. Błędem czwartym w kampaniach reklamowych to jest brak wykluczeń. Tworząc kampanie reklamowe, zastanawiamy się nad tym, komu chcemy się reklamować. Wybieramy grupy docelowe, dane demograficzne, płeć i tak dalej. Te wszystkie rzeczy oczywiście są bardzo, bardzo ważne, ale w kampaniach reklamowych powinniśmy też się zastanowić, komu reklamować się nie chcemy. Dlaczego? Ponieważ algorytmy działają tak, że jeżeli ktoś już zainteresuje się naszą reklamą, wykona jakieś działanie, nawet dojdzie do zdarzenia, na którym nam zależy, to te algorytmy chętnie będą wracały do tych osób, ponieważ wiedzą, że te osoby właśnie reagują. Dlatego powinniśmy wykluczyć na przykład osoby, które zakupiły na naszym sklepie chociażby na najbliższe 10 dni. Warto się tutaj zastanowić, jak często klienci powracają do nas, no i tą liczbę dni tutaj sobie wykluczyć po to, żeby algorytmy ich nie męczyły przez ten czas od razu po zakupie. Innymi klientami, których warto wykluczyć z kampanii reklamowej, są na przykład porzucone koszyki. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ktoś porzucił koszyk, no to powinniśmy stworzyć osobną kampanię reklamową na porzucone koszyki z wykorzystaniem katalogu produktów. O tym mówiłem w drugim materiale wideo, tam właśnie o takich podstawowych kampaniach dla sklepu sobie rozmawialiśmy. Wykluczenia zmuszają algorytmy do tego, żeby cały czas docierały do nowej grupy docelowej, dzięki czemu nie męczymy cały czas tych samych klientów i nie kręcimy się wokół małej jakiejś grupy, tylko właśnie docieramy do nowych. A jeżeli zbudujemy sobie lejek tak, jak powiedzieliśmy sobie w materiale drugim chociażby, no to wtedy to wszystko będzie miało ręce i nogi i każdy klient na odpowiednim etapie lejka będzie prawidłowo obsłużony.
Piąty błąd to optymalizacja kampanii za wszelką cenę pod zdarzenie zakup. Z jednej strony wydaje się to rozsądne, tak, ponieważ naszym celem jest sprzedaż, dlatego wybieramy zakup, a nie na przykład wyświetlenie danego produktu. Natomiast musimy się wcześniej zastanowić, co to w ogóle znaczy optymalizacja. Kiedy kampania reklamowa sobie startuje i mamy wybraną jakąś tam grupę docelową, kampania wyświetla nasze reklamy i zaczyna analizować to, jak nasi klienci na te reklamy reagują. Część z tych klientów kliknie w reklamę, przejdzie na stronę, część z nich przejdzie na stronę i doda do koszyka, część z tych, co dodała do koszyka, zakupi nasze produkty. Na podstawie tych wszystkich informacji algorytmy biorą to wszystko i analizują, jaki to jest faktycznie wartościowy klient, jakie kliknięcie jest wartościowe i szuka innych klientów podobnych do tych, którzy dokonują zakupów w naszym sklepie. Tak więc w czym jest problem, Danielu, zapytasz? No, wybieram zakup, bo zależy mi na zakupie. Tak, tylko że kampania potrzebuje, zestaw reklam potrzebuje 50 realizacji zdarzeń w trakcie tygodnia, po to, żeby móc te wszystkie informacje wyciągnąć. No i w przypadku niektórych sklepów, niektórych kampanii reklamowych klienci mają problem z wygenerowaniem 50 sprzedaży na przykład na jeden zestaw reklam, co ważne. No wtedy kampania nie wychodzi z etapu uczenia się, uczenie jest ograniczone i kampania nie dostaje zbyt dużej ilości informacji, żeby móc działać prawidłowo. Z tego powodu warto się cofnąć o krok i wybrać na przykład optymalizację kampanii nie pod zakup, tylko na przykład pod dodanie do koszyka. Dlaczego? Ponieważ dodanie do koszyka masz więcej. Wtedy też kampania będzie miała większą ilość informacji, na podstawie których będzie mogła dokonać tej optymalizacji. Chyba znowu zrymowałem jak w pierwszym wideo. No jesteśmy przy błędzie numer 6, czyli przy błędzie ostatnim. Dotyczy on zarządzania budżetem reklamowym, czyli po prostu kasą, którą dajemy na kampanię. I ten błąd łączy się z poprzednim błędem, czyli z tym, co przed chwilą sobie powiedzieliśmy, czyli o 50 realizacjach celu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli na przykład koszt pozyskania Twojego jednego klienta wynosi dla łatwego liczenia powiedzmy 10 zł, tak? Czyli robisz kampanię reklamową, masz sprzedaż i ta sprzedaż kosztowała Ci 10 zł. No to jeżeli przypomnimy sobie, że potrzebujemy 50 realizacji celu w przeciągu tygodnia, to wiemy, że w przeciągu tygodnia minimum przy zachowaniu tego kosztu musimy wydać 500 zł. Co nam to daje? No daje nam to to, że jeżeli mamy 5 stów na tydzień, no to jeżeli podzielimy to sobie przez 7 dni, to wychodzi nam około 72 zł. I to jest minimalny budżet dzienny, który przy zachowaniu tego kosztu pozyskania klienta pozwoli nam na to, żeby kampania w ogóle się zoptymalizowała. No i teraz w czym jest problem, gdzie jest błąd? To, że ktoś może dawać zbyt małe budżety reklamowe. Są osoby, które wpisują na przykład 20 zł, 10 zł, 15 zł na budżet reklamowy i owszem, przy niektórych ustawieniach on się sprawdzi, przy niektórych sprzedażach, ale przy niektórych kompletnie ta kampania już na samym początku nie ma szans, żeby ona odpowiednio działała. Tak więc bardzo ważne jest, żebyś Ty znał koszt pozyskania klienta, żebyś wiedziała, jaka jest wartość tego klienta i dzięki temu wiesz, ile musisz zapłacić za to, żeby tego klienta pozyskać. Na tej podstawie będziemy ustalać budżet reklamowy. A druga bardzo ważna rzecz to to, że jeżeli już zwiększasz budżet, chcesz robić skalę kampanii, bo już masz wszystko fajnie działające, super, ale nie podpalaj się i nie rób od razu na przykład z budżetu 100 zł dziennie na 200 czy na 300 zł dziennie.
Nawet Facebook, nawet konsultanci Meta mówią oficjalnie, że jedna zmiana budżetu powinna mieć miejsce na jakieś 10-15%. Czyli jeżeli masz stówę, to wpisz 115 zł. Poczekaj 2-3 dni i zobacz, co się dzieje z wynikami. Zwiększ o kolejne na przykład 20 zł. Popatrz, co się dzieje z wynikami, bo jeżeli od razu wrzucisz dużo kasy na kampanię, to algorytmy tak na lewo i prawo będą rzucały twoje pieniądze. I nagle jeden klient nie będzie Cię kosztować 10 zł, ale 25 na przykład. No i to by było na tyle. To mamy 6 podstawowych i najczęściej popełnianych błędów w kampaniach reklamowych. Wierzę, że jak usuniesz te błędy, poprawisz właśnie swoje kampanie, to wpłynie to po prostu na skuteczność kampanii. A skuteczniejsze kampanie to większa sprzedaż, większa sprzedaż to większe zarobki dla Ciebie, na których, myślę, Ci najbardziej zależy, bo po to to wszystko robisz. Natomiast jeżeli chcesz zrobić kampanię już jako taki gigamarketer, to zapraszam Cię do wpisania się na listę powiadomień na mój kurs Marketing dla e-commerce. Już 18 listopada premiera właśnie tego kursu i tam dowiesz się wszystkiego krok po kroku. Od ustawień menedżera reklam, poprzez integrację z Twoim sklepem, integrację konwersji API, tworzenie kampanii, tworzenie lejka sprzedaży, wykluczeń, tworzenie grup docelowych, optymalizacji itd., itd. Jest tego mnóstwo. Oczywiście zdajesz sobie sprawę z tego, że w większości tych rzeczy w bezpłatnych materiałach wideo jeszcze w ogóle nie powiedziałem, o nich nie wspomniałem. Tak więc szukaj linku do góry, na dole, po bokach. Jeżeli masz możliwość dać komentarz, jak Ci się to wideo podobało, to będzie super. No i co? I do zobaczenia 18 listopada, premiera kursu Marketing dla e-commerce. Trzymaj się, hej!